Cześć, z tej strony Mike. Witam Was w kolejnym odcinku z serii z kryptowalutami w plenerze. Pierwszy odcinek w tym roku. Mam nadzieję nie ostatni. Nie wiadomo, co nasze władze kolejne wymyślą. Sytuacja jak wygląda, jak wygląda, także powiem szczerze, ja się tym nie przejmuję. Nikt mi nigdy nie zabroni. Choćby to był sam Wehrmacht i S S tutaj pilnowało, to nikt mi nie zabroni nigdy pójścia do lasu. I nie mam zamiaru się stosować do takich obostrzeń tego typu. Pojawiłem zresztą druga sprawa, że jest to, <laughs> zawsze można to potraktować, to jest moja praca zarobkowa, tak? Zarabiam na nagrywaniu takich filmów, więc, więc generalnie, więc generalnie tak to wygląda. Może ja się gdzieś troszeczkę przeniosę, bo tak tu trochę patrzę wieje, żeby móc sobie gdzieś przycupnąć, pogadać trochę z Wami o tym, co się dzieje na rynku i nie tylko, także widzimy się za chwilę. Piękny plener, piękna pogoda. Ptaszki śpiewają, czego chcąć więcej od życia, no może chyba trochę wolności. Na pewno szykuję Wam, ale może to zrobię w kolejnym odcinku z kryptowalutami w plenerze. Może przyszykuję Wam taki specjalny odcinek na temat giełdy Kryptopia, bo napisaliście w komentarzach, chłodno, może coś założę, napisaliście w komentarzach, że fajnie by było, żeby to przygotować. Także to może oddzielny odcinek, ale zobaczę, ponieważ tam dużo trzeba by było dawać danych, niedanych i tak dalej, więc, więc to może nie jest najlepszy pomysł, jeśli chodzi o, o odcinek z kryptowalutami w plenerze. Dzisiaj o tym, co się dzieje na rynku. Może na początku zacznijmy od halvingów, które się tutaj wydarzyły. Na początku Bitcoin Cash, później Bitcoin S V, no a w niedługim czasie nadchodzi halving na Bitcoinie. Bitcoin Cash i Bitcoin S V, dwa projekty, które obydwa twierdzą, że są tym prawdziwym Bitcoinem. Jeden z nich twierdzi troszeczkę mocniej, drugi troszeczkę słabiej. Bitcoin Cash oddzielił się jako pierwszy od Bitcoina ze względu na to, że Roger Ver, wtedy jeszcze też wspierany przez Craiga Wrighta, nie zgadzali się z wizją, którą promuje tutaj Blockstream. Nie zgadzali się z tą wizją, nie zgadzali się z tym, jak wygląda Bitcoin. No i powstał Bitcoin Cash, który swego czasu, słuchajcie, miał nawet szansę przebić Bitcoina, bo i cena zaczęła rosnąć bardzo ładnie. I moc sieci, tam było praktycznie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jeśli chodzi o moc sieci. No ale jak pokazała historia, moc sieci spadła do wartości tam, nie wiem, trzech procent czy jednego procenta mocy sieci Bitcoina. Gdzie jest problem? Dlaczego, dlaczego jest problem? Dlatego, że jak jest mała moc sieci, i to często widzicie na różnego rodzaju shitcoinach, No to wtedy wiadomo, że chodzi o to, iż łatwo jest zrobić atak pięćdziesiąt jeden procent. Łatwo, oczywiście w cudzysłowie łatwo, bo to nie jest wcale tak łatwo zrobić atak pięćdziesiąt jeden procent nawet na takiej sieci. Aczkolwiek Bitcoin Cash był podatny na tego typu rzeczy. Bitcoin S V też, aczkolwiek tam wymyślili coś takiego, że jak coś trafia do mempoola, to już generalnie, ponieważ założenie jest takie, że nie będą się bloki zapychać, czyli wszystkie transakcje będą tak czy siak mieścić się w najbliższym bloku. Poprawcie mnie tutaj, jeśli się mylę, ja nie jestem specjalistą od, od Bitcoina S V, można powiedzieć pewne rzeczy, które mi społeczność przekazała. Generalnie z tego, co zrozumiałem, zamysł jest taki, że duże bloki są po, po to, żeby wszystkie transakcje wchodziły do najbliższego bloku. Wtedy nie trzeba będzie robić na przykład takich numerów, jak się robi na Bitcoinie, że dopłaca się, żeby szybciej weszła, bo akurat wpadło i nasza transakcja daliśmy za mało fee i czeka, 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 a nam zależy na czasie. Tutaj generalnie, no co do zamysłu, co do zamysłu, pomysł dobry. I jeżeli to przejdzie i faktycznie to będzie funkcjonowało, no to, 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 to super. To aczkolwiek nie jest rozwiązany cały czas jeszcze jeden podstawowy problem, bo nie wiem, czy wiecie o tym, że każda sieć kryptowalutowa, no prawie każda, działa na bazie węzłów. W przypadku Bitcoina, tak samo Bitcoin Casha, tak samo Bitcoina S V, węzeł nie dostaje żadnej kasy. Oczywiście są różne metody, można postawić węzeł Lightninga i tak dalej, ale nie dostaje się kasy za prowadzenie węzła. No a wiadomo, że ten blockchain się rozrasta coraz bardziej, jest coraz większy, więc, <clears throat> więc tutaj zaczyna być problem. Tak jak kiedyś trzymanie tam paru gigabajtów danych to nie był problem, to w tej chwili no dwieście kilkadziesiąt gigabajtów danych w przypadku Bitcoina będzie się rozrastać. Gdzie ja widzę problem? Ja widzę problem w Bitcoinie S V, który teoretycznie może mieć bloki nawet do dwóch terabajtów. Zakładając, że ten blockchain nawet będzie się zapychał w połowie, bloki nie będą wypełnione całkowicie, no to te dane będą narastały. Oczywiście jest tutaj odpowiedź, że węzły będą prowadzić, węzły będą prowadzić duże instytucje, kopalnie, nie kopalnie i tak dalej i, i wtedy bycie samoistnym węzłem nie będzie miało sensu. No ale właśnie, czy o to nam wszystkim chodziło? Czy o to nam wszystkim chodziło, żeby, żeby nie, nie można było być węzłem? No bo co? Bo będzie to zbyt dużo kosztować? No chyba nie do końca tak miało być. No ale to już pozostawiam tutaj, można powiedzieć, pozostawiam tutaj dywagacjom zwolenników, przeciwników jednego projektu, drugiego, trzeciego. Każdy ma swoją wizję. Nie każdy decyduje, rynek nas rozsądzi. <clears throat> Bitcoin S V zawsze ma jeszcze czas, żeby udowodnić swoją wyższość. Cierpliwie poczekamy, czy Craig się okaże Satoshim, czy się nie okaże Satoshim. Na to cierpliwie czekamy. No ale ten halving, wracamy do tematu halvingu. Halving spowodował oczywiście zmniejszenie na początku na Bitcoinie Cash, później na Bitcoinie S V o połowę nagrody za blok. To też oczywiście czeka samego Bitcoina. Gdzie jest problem? Problem jest w tym, że niektórym górnikom się to nie będzie opłacać.
Bitcoin Cash doświadczył kolosalnego spadku, trudno, przepraszam, nie trudności, w mocy sieci. Bardzo dużo górników się odłączyło. Słuchajcie, no, wielu górników, takich, którzy są biznesmenami dużych branży górniczej, patrzy na jedną rzecz. Oczywiście są różne strategie, niektórzy chcą sprzedawać na bieżąco, niektórzy jednak czekają, mają bufory finansowe i tak dalej, ale generalnie no, kopie się tam, gdzie się więcej zarabia. Najbardziej podatni na takie zmiany algorytmów są ci, którzy sprzedają na bieżąco. No bo tak można, tak. Stwierdza, że no dobra, ja dzisiaj wykopałem, dzisiaj sprzedaję, czy co dwa dni, czy co trzy. No i oni będą z automatu liczyć, z automatu będą liczyć tą, tą opłacalność co jakiś czas, kiedy będą sprzedawać. Jeżeli będzie, e, jeżeli będzie to, można powiedzieć, e, jeżeli będzie to mniej opłacalne, to się przesiądą na to, co będzie bardziej opłacalne. I tutaj nie będzie sentymentu, że to Bitcoin albo Bitcoin S V albo Bitcoin Cash. No i górnicy to zrobili. Bitcoina Casha podobno nawet Roger Ver <laughs> przestał kopać swoje dziecko. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało, aczkolwiek, aczkolwiek no, problem jest w tym, że problem jest w tym, że no, wtedy sieć staje się podatna. Gdzie, właśnie, gdzie jest główny problem? Bo na czym w ogóle polegają ataki pięćdziesiąt jeden procent? Wyobrażajcie, wyobraźcie sobie, że wysyłacie jakiś ilość znaczną danego, danej kryptowaluty o małej mocy sieci na giełdę. Giełda przyjmuje transakcję, oczekuje potwierdzenia. Później zamieniacie to na inną kryptowalutę na tej giełdzie, wymieniacie w parze, wysyłacie, a w międzyczasie odbył się atak, wykonaliście atak pięćdziesiąt jeden procent. Nie mówiąc już oczywiście o walutach fiat, aczkolwiek w przypadku walut fiat to, to jest to o tyle dobre, że, że tam można was wyśledzić. No i powiedzmy, zakładając nawet, że jest to giełda, która nie wymaga weryfikacji, taki Binance do dwóch bitcoinów i tak dalej, to wyobrażajcie, wyobraźcie sobie, cofnęliście, przeorganizowaliście blockchain, bitcoiny wasze, czy bitcoiny S V, czy jakiekolwiek inne kryptowaluty wróciły na wasze, wróciły na wasze portfele, a jednocześnie na innym blockchainie też macie środki. No jesteście do przodu. I oczywiście jest to proceder haniebny, aczkolwiek tak to działa. No wiadomo, że na dzisiejszym świecie większość ludzi jest zaślepiona żądzą pieniądza i oni będą tylko i wyłącznie patrzeć na to, czy dany, czy dany projekt, czy dany projekt da im zarobić. Ewentualnie posuwają się nawet jeszcze dalej. Zarobek głównym celem życia i zarobek e, najważniejszą rzeczą w życiu. Nie ma żadnego kodeksu moralnego, nie ma żadnego kręgosłupa moralnego, nie ma żadnego honoru. Po prostu zarobek, pieniądz, najważniejsza, najważniejszy cel w życiu. No i wiadomo, że posuną się do wszystkiego, do manipulacji rynkowych, do, do czegokolwiek, do właśnie ataków pięćdziesiąt jeden procent, żeby tylko, żeby tylko osiągnąć swój cel. No. Dlatego właśnie ta moc sieci to jest, to jest bezpieczeństwo. Bo czym innym jest atak Czym innym jest atak, gdzie przejmujemy węzły i węzły mogą zacząć akceptować nieprawdziwe transakcje i tak dalej, i tak dalej. No ale wtedy na, najczęściej dochodzi do jakiegoś tam forka sieci. A czym innym jest, a czym innym jest atak właśnie mocą sieci. A po prostu cofamy sobie bloki, wywołujemy bloki, takie jak nam pasują i tak dalej. No, blockchain ma swoje zalety oczywiście. Bardzo wiele blockchainów jest zabezpieczonych, że nie można cofnąć więcej niż x bloków. Różnie to bywa. I generalnie nie można by było cofnąć, nie można by było cofnąć tutaj mm, takich rzeczy, które e, nie można by było ich cofnąć tak, żeby wam zabrać z portfela, nie wiem, dwa lata temu kupiliście, <laughs> czy nawet miesiąc temu i cofają wam te rzeczy. Pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy, bo to jest jeszcze jedna, jeszcze jedna ważna rzecz. Jedyną prawdziwą transakcją, znaczy, żeby ruszyć środki z waszego portfela, musicie podpisać to kluczem prywatnym. Żaden blok, żaden węzeł nie zablok-, nie, bo teoretycznie możecie wykonać transakcję nieprawidłową i zabrać z portfela dowolnego dowolne środki, ale automatycznie węzeł niepodpisany, transakcja niepodpisana kluczem prywatnym, ale automatycznie węzły to odrzucą. To jest naruszenie pierwszej dyrektywy blockchaina. No, chyba że mielibyście własne węzły, które, które by coś takiego zaakceptowały i byłoby, byłyby w większości, ale wtedy automatycznie dochodzi do tego, że sieć się dzieli i zostajecie z siecią, która jest gówno warta. Dużo pomysłów, czy myślicie, że sieć Bitcoina nie szukają non-stop dwadzieścia cztery na siedem sposobów, jak tu dorwać się do tych pieniędzy. Zobaczcie, nawet nie trzeba specjalnie nikogo okradać. Jest bardzo wiele portfeli, do których dostęp został stracony. Gdyby mieliście, gdybyście mieli dostęp, możliwość odzyskania tych utraconych bitcoinów, no to mielibyście mnóstwo klientów. Nawet byście im powiedzieli, słuchajcie, biorę pięćdziesiąt procent twoich aktywów, odzyskuję ci dostęp. On by powiedział, no super, jestem szczęśliwy, bo odzyskuję dostęp do, do swoich środków, do których i tak czy siak bym nie odzyskał dostępu. To jest w tej chwili różne szacunki, różnie mówią, od czterech do siedmiu milionów bitcoinów. To jest kupa, kolosalna, kolosalna ilość środków. Nadchodzi halving bitcoina. I teraz co może się wydarzyć? Moim zdaniem troszeczkę koronawirus i cała ta pandemia, która coraz bardziej wygląda z mojego punktu widzenia jako manipulacja i robienie celowej paniki, ee, przykryła trochę temat halvingu. Bo nie wiem, czy pamiętacie, jeszcze dwa miesiące temu E, jeszcze dwa miesiące temu był temat numer jeden, halving, halving, a co będzie przy halvingu, a jak było w przyszłości, <clears throat> co się stanie, pewnie spadnie, spadnie, do ilu spadnie, no do trzech tysięcy, a może do tysiąca, przecież to się załamie, górnicy się nie będą, a urośnie, a do urośnie dopiero po roku. Temat numer jeden. Później pojawił się koronawirus i temat halvingu troszeczkę przycichł, aczkolwiek ludzie już troszeczkę okrzepli, już mają troszeczkę dość tego tematu pandemii i generalnie, a przede wszystkim patrzą, słuchajcie, patrzą na liczby, patrzą na liczby, patrzą na statystykę i zaczynają dodawać dwa do dwóch i zaczynają się troszeczkę mniej bać. Oczywiście w Polsce, w Polsce doszliśmy do takiej paranoi, że ja jestem teoretycznie tu, gdzie być nie powinienem, bo nie jestem myśliwym, ale mam to w dupie. Nie będę, nie będę ulegał psychozie. Jak poradziliśmy sobie z okupantem niemieckim, później poradziliśmy sobie z okupantem sowieckim, to poradzimy sobie z naszym własnym okupantem. Aczkolwiek ja oczywiście też taką dygresję robiąc, ja osobiście nie mam pretensji do policji, oczywiście do tej prawdziwej policji, która wykonuje swoje obowiązki, a nie budzi się w nich, budzi się w, ni-, w nich syndrom U B S B ZOMO. Te czasy już minęły, panowie. To oczywiście szanuję. Ja osobiście z policją nigdy problemów nie miałem, może dlatego, że zawsze podchodzę, nawet jak <laughs> muszę dostać mandat, <laughs> to podchodzę z uśmiechem. No, do, do, do tej pory dostawałem mandaty tylko za prędkość, już chyba od dwóch lat nie mam żadnych jakichś tam punktów. Po takim wypadku, który miałem kiedyś, gdzie wracałem na trasie i mi kobieta z dziećmi, ja jechałem wtedy Seatem Ibizą, kobieta z dziećmi mi pod koła wyjechała samochodem. E, I powiem wam szczerze, że trochę człowiekowi demon prędkości minął. Było uderzenie w bok samochodu, ona rzekomo nie widziała, przecinała drogę, to było oczywiście wymusiła pierwszeństwo, uderzyłem ją w tylną oś, samochodem zakręciło, u mnie samochód poszedł do kasacji, całe szczęście nic mi się nie stało. Co ciekawe, samochód nawet nie miał poduszek powietrznych jeszcze, to był stary Seat Ibiza, bo nie wystrzeliła poduszka. E, były oczywiście ślady hamowania i tak dalej. Trochę gdzieś tam rękami trzymałem kierownicę, trochę pobolały ręce. Przeszło, nic się najważniejsze nikomu nie stało, ale później taka dygresja przyszła, że yy, a co by było, gdybym ja jechał pięć dziesięć kilometrów na godzinę szybciej, gdybym nie uderzył ją w tylną oś, tylko uderzył w te tylne drzwi, gdzie siedziały te dzieci. Tak, no niby nie z mojej winy, no ale... A powiem, powiem wam szczerze, po powrocie była trauma jeżdżąc na tej trasie, później tam jeździłem zawodowo na tej trasie jeszcze, a pod Białymstokiem osoby, które e, trasa na łapy, Niewodnica Korycka, to jest e, charakterystyczne, później były już tam światła, te charakterystyczne skrzyżowanie, pewnie każdy wie, w tej chwili już go oczywiście nie ma, droga została przebudowana, zupełnie inaczej to wygląda, są ronda bezkolizyjne i tak dalej, tam nawet z tej drogi już nie ma wyjazdu. E, no ale przychodzi taka dygresja, później jechałem sobie, przez pewien czas bardzo wolno jeździłem, W głowie siedziało, nawet chyba dziewięćdziesiąt na godzinę na trasie nie jeździłem. I powiem Wam szczerze, że później miałem sytuację, w której wracałem tą samą trasą. Jechałem, wyjeżdżałem zza zakrętu i tak się właśnie toczyłem siedemdziesiąt na godzinę i z naprzeciwka dwa tiry się wyprzedzałem. No gdybym ja nie jechał siedemdziesiąt na godzinę, a nawet dziewięćdziesiąt, to już nie miałbym gdzie się schować. Tam akurat tak trasa wyglądała, że tam była taka skarpa, nie było gdzie się... Ja maksymalnie się zsunąłem do prawej i żeśmy się w jakiś sposób tam udało się minąć. No to, co wyprawiają kierowcy tirów, to jest, to jest dramat, ale to taka dygresja niezwiązana z kryptowalutami. Wracając do tematu rynku kryptowalut, teraz też gorącym tematem jest A M L, o którym często rozmawiam z różnymi osobami i z Sylwestrem Suszkiem rozmawiałem, jak wpada do mnie na live i tak dalej. Znowu pewnie się za jakiś czas po-, pojawi Sylwester. No i przede wszystkim, co to ten A M L? No A M L, przeciwdziałanie praniu brudnych pieniędzy. Ja zawsze powtarzałem i zawsze będę powtarzał i zawsze będę wszystkim radził, słuchajcie, naprawdę urząd nie musi was, nie musi was ścigać nawet na samej giełdzie kryptowalutowej. Urząd może cierpliwie sobie poczekać na to, czy jak sobie coś kupicie, jak będziecie mieli środki na koncie. Wtedy urząd was może chapnąć, jeżeli chcecie unikać płacenia podatków. Wiadomo, że nikt podatków nie, nie lubi płacić, a podatki szczególnie w Polsce są no, zdecydowanie zbyt wysokie. E, a podatki powinny być takie, żeby zdecydowana, bo niektórzy będą kombinować zawsze. To jest tak, że tego się nie da, tego się nie da uniknąć. To jest, to jest coś, co będzie, było, jest. Tego nie unikniemy. Aczkolwiek jeżeli podatki będą dostatecznie niskie, to większość osób nie będzie nawet myślała o tym, żeby kombinować, unikać, optymalizować. Powinien, powi-, podatek powinien być taki, żeby standardowy, modelowy Kowalski chciał go płacić. No <laughs> wiadomo, no to jest tak trochę śmiesznie brzmi, ale wi- wiadomo, że no państwa, no pomijając, że sam podatek dochodowy jest podatkiem bezsensownym, ja jestem jego przeciwnikiem, no ale jeżeli już ma być, to niech będzie w takiej wysokości, żeby e, faktycznie go się płaciło nie z bólem serca i nie jakimś tam strasznie przykrym obowiązkiem, tylko, tylko faktycznie, jeśli chodzi o podatek, żeby się go płaciło, no tak normalnie. No i teraz tak, ten A M L. To wszystko pięknie wygląda, bo wszystkim się wydaje, że no ten A M L taka ważna rzecz, przecież to wszystko przestępcy, oszustwa i tak dalej. Słuchajcie, ten tradycyjny biznes mafijny, tradycyjne kartele narkotykowe, wszyscy ci, którzy biorą, piorą brudne pieniądze, to naprawdę nie bawią się w kryptowaluty, tylko najczęściej bawią się po prostu, e, bawią się po prostu na zasadzie Właśnie patrzę, że nie tylko ja wpadłem na pomysł, żeby sobie przyjechać do lasu. Eee, używają tradycyjnego amerykańskiego dolara. Ja już nie pamiętam, chyba na co dziesiątym, no co dziesiątym, chyba na co dziesiątym banknocie studolarowym są ślady kokainy. <laughs> No to o czym to świadczy. Eee, więc ten A M L, wracając do tematu, powiem Wam tak. Urząd Skarbowy, <clears throat> bo A M L są dwie, dwie rzeczy, to trzeba rozgraniczyć, bo może troszeczkę tak źle poszedłem. Mamy A M L, czyli przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy i unikanie opodatkowania. Unikanie opodatkowania generalnie, jeżeli Was złapią na tym, że pieniądze nie są z nielegalnego źródła, ale są nieopodatkowane, to dostaniecie w Polsce siedemdziesiąt pięć procent podatku. No i na tym się kończy, wszystko jest pięknie, ładnie. E, z kolei, jeśli chodzi o A M L, no to już jest branie brudnych pieniędzy. To już jest przestępstwo zagrożone karą pozbawienia wolności pewnie do lat iluś tam. Więc czy warto unikać podatków? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem nie. To nie znaczy, że macie się spowiadać ze wszystkiego, aczkolwiek jak już faktycznie, czego wszystkim Wam życzę, dojdziecie do, do poziomu, w którym stwierdzacie, no ja już mam tyle, ile bym chciał, realizuję zyski, no to faktycznie dobrze by było te podatki zapłacić, bo życzliwy sąsiad, życzliwy sąsiad zawsze na Was doniesie, zawsze powie, o, a ten to się nielegalnie dorobił, patrzcie, Lambo se kupił, Lambo, nowego, nową Toyotę Yaris sobie kupił, a on nigdy nie pracował uczciwie. A tak w ogóle to ma garba i w ogóle go nie lubię, bo, bo ja mam starego Lanosa. No, takie podejście jest polskiego społeczeństwa w większości przypadków. Donosicielstwo, niczym za, za Stalina. No. To jest smutne. Oczywiście, jeżeli widzisz, widzisz, że jest, dzieje się przestępstwo, no to powinien zainterweniować, tak? Ukrywanie przestępców i tak dalej, i tak dalej. No ale trzeba rozgraniczyć. Trzeba rozgraniczyć pomiędzy donosicielstwem, a pomiędzy byciem porządnym obywatelem. Moim zdaniem to są dwie różne rzeczy. No i co właściwie? Więc nie unikajmy podatków. Teraz taka moja wizja, co się będzie działo na rynku kryptowalut. Jeżeli ktoś nie dostrzega tego, że ta adopcja się zwiększa, a do wiele osób tego nie dostrzega, że wchodzą fundusze inwestycyjne, że coraz głośniej mówią o tym i tak dalej. Oczywiście to się bezpośrednio na cenę nie przekłada. Pamiętajcie jednak o tym, że właśnie halving. Halving spowoduje zmniejszenie inflacji o pięćdziesiąt procent. Co dziesięć minut zamiast dwunastu i pół bitcoina będzie się pojawiało sześć dwadzieścia pięć. Za następne średnio cztery lata, dwieście dziesięć tysięcy bloków, o ile dobrze pamiętam, to już będzie trzy, jeden, dwa, pięć. Dobrze mówię? Nie. Dobrze mówię, jeden dwadzieścia pięć, tak.
Nie. Dobrze mówię, trzy jeden dwa pięć. <laughs> Jeszcze zamotałem. E, także pamiętajcie, inflacja będzie coraz mniejsza, bitcoina nigdy nie będzie więcej niż dwadzieścia jeden milionów. Różne szacunki różnie mówią, cztery do siedmiu milionów jest straconych bitcoinów bezpowrotnie, więc naprawdę tego robi się mało. Żeby być w klubie dwudziestu jeden milionów, wystarczy mieć jednego bitcoina. Żeby być w klubie miliona, wystarczy mieć dwadzieścia jeden bitcoinów, a w rzeczywistości czternaście. Oczywiście to jest bardzo dużo pieniędzy, ale wyobraźcie sobie, że jesteście w klubie jednego, jednego miliona osób na całym świecie. Jednego miliona z ponad siedmiu miliardów. Posiadając, e, posiadając powiedzmy dwieście dziesięć bitcoinów, to już jesteście w grupie stu tysięcy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No. Także moim zdaniem cena będzie rosła. To nie znaczy, że za chwilę zobaczymy kolejną świeczkę, taką to the moon jak w siedemnastym roku. To może zupełnie inaczej wyglądać. Słuchajcie, patrzenie cały czas w przeszłość, patrzenie cały czas na to, co było i szukanie jakichś wzorców, zachowań. Oczywiście tego jest analiza techniczna. Analiza techniczna ma to do siebie, że jeżeli dostatecznie wiele osób wierzy, że w takiej formacji będzie to i to, to to się wydarzy, aczkolwiek na rynku kryptowalut, na rynku kryptowalut może być zupełnie inaczej, bo wystarczy jeden, który ma dostatecznie dużo pieniędzy i stwierdza, że nie, ja robię w drugą stronę, ja w to nie wierzę. I później się robią margin calle, później się robią likwidacje, tego typu rzeczy. Także, także generalnie, generalnie można sobie patrzeć na to, co było w przeszłości, ale ślepo w to wierzyć i grać pod to, bo tak już się wydarzyło, jest to utopią. Jest to utopią, jest to, jest to kompletnym bezsensem, ze względu na to, że no to, to nie tędy droga moim zdaniem. Moim zdaniem nie tędy droga. Cóż jeszcze Wam mogę powiedzieć tak nad koniec? Bo nie będę jakoś specjalnie gadał, muszę tak sobie tutaj jakiś plan może na następny odcinek zrobić. Przede wszystkim chciałem Wam życzyć spokojnych, wesołych, rodzinnych, no wiadomo, że jesteśmy ograniczeni, rodzinnych świąt, zdrowych, tak? Moim zdaniem zdrowie w życiu jest najważniejsze. Pieniądze przeminą albo mogą ulec, e, jak to się mówi, zniszczeniu, utracie i tak dalej. Zdro- uroda, wiadomo, jak to uroda. A zdrowie, zdrowie jest najważniejsze. Jak nie będziecie mieli zdrowia, to niestety dostatecznie poważna choroba spowoduje, że żadne pieniądze wam nic nie, nic nie pomogą. No oczywiście w wielu przypadkach pieniądze mogą uratować życie i zdrowie, ale są takie przypadki, w których najbogatszych, Steve Jobs, najlepszy przykład, tak? On może nie jest tak w stu procentach dobrym przykładem, bo to był człowiek, który miał pieniądze, ale trochę mu, mam wrażenie, on był oczywiście wizjonerem, mam wrażenie, trochę mu odwaliło i on jak zachorował na raka, to, Testował różnego rodzaju eksperymentalne kuracje, a mógł się z tego raka tak naprawdę wyleczyć. Mógł się, z dużą dozą prawdopodobieństwa. Sam później przyznał, że e, żałuje, że nie zaczął, nie posłuchał lekarzy, tylko słuchał szarlatanów. No, pięć G, witamina C i kto to co jeszcze tam wie. E, także słuchajcie, chciałem życzyć Wam właśnie takiego spokoju, opanowania i takiej refleksji przede wszystkim. Ze względu na to, że tylko spokój nas uratuje i czasami w tym całym szumie informacyjnym, w tym całym zgiełku, w tym całym takim świecie pełnym fake newsów, pełnym kłamstwa, obłudy, oszustwa, to właśnie spokój to taka spokojne spojrzenie na chłodno na pewne rzeczy, tylko to nas uratuje. Szczególnie teraz, gdzie mówią nam, że no, po ulicy zaraz będą chodzić zombie. Na razie potwierdza się to, co mówiłem, troszeczkę się to przesuwa, ale ja uważam, że zaczniemy wracać do normalności, a zobaczycie, o moje słowa, ja to powtarzałem wielokrotnie, zobaczycie za rok. Za rok się okaże, że chodziło w rzeczywistości o coś innego, no ale to już niech każdy do tego podejdzie jak, jak to sobie chce. Bądźcie spokojni, odpoczywajcie, chociaż niektórzy z Was odpoczynku mają dostatecznie dużo. Ja całe szczęście pracuję w takiej branży, że nie muszę siedzieć w domu i nie muszę się jakoś specjalnie być ograniczonym, aczkolwiek no wiadomo, odebranie swobód to jest coś ciężkiego. Także dzięki za wysłuchanie. Oczywiście jak zwykle proszę Was o komentarze. Podpowiadajcie kolejne tematy na z kryptowalutami w plenerze. Pogoda jest na tyle fajna, że postaram się Was, Wam może raz w tygodniu to nie, ale raz na dwa tygodnie postaram się Wam taki odcinek, takiej pogadanki w takim leśnym klimacie, ewentualnie w jakimś plenerze przedstawić. Także dzięki, trzymajcie się i do następnego razu.